Cześć, z tej strony Masełko. Zapraszam was na kolejne betowanie na Skins.Project. No to zaczniemy. A, okej, nie zdążyliśmy. To dziś będziemy betować na jackpocie na punkty, ruletce, i jackpot na mniejszych stawkach. No wracamy 9000 punktów. No i tak sobie będziemy przewijać, gdzie będą jakieś bety fajne, to dochodzimy. Jak to zaraz powinno dobić? Okej, już nas dobiło. Okej, na razie tutaj się skupimy. Już trochę wcześniej pobetowałem, to już dwa razy wygrałem, to jeszcze, jeszcze. Na minusie nie jestem. Często ten wygrywa Orszu tutaj. Gdzie to? U, zielone wpadło. No i okej, co wypadnie? No, mówiłem, że często wygrywa. Tu już możecie zobaczyć, trochę mi się udało wcześniej zdobyć. Okej, to dołączę na jackpota i zaraz wracam. Okej, zaraz tutaj dojdziemy sobie 700. Mam nadzieję, że nikt więcej go nie dobije, bo to będzie trochę przypał. No okej, mamy sporo szansy. To lubię najbardziej w tej grze. Money, money. Okej, tutaj się nas dołączy. A, się muszę potwierdzić. Okej. No tutaj nie ma na razie betów. Okej, bo już zaraz powinno nas dołączyć, no właśnie, o tym już wiem. A na razie dojdziemy 70. A co tam? Może nie przegramy. Ciekawe, co tutaj będzie. No tak się mówię, trochę mi się dziwi, gdyby dali zielone tutaj. W tym przypadku. Damia. No trochę ma czym budować.
Takie średnie bety, bym powiedział. Takie średnie. Ja też się dojdziemy 70 i będzie raczej tyle. Co tu więcej dobijać jakoś tak. Nie się w ogóle dobijać. No okej, wygraliśmy ładnie, pięknie.
I'm looking like money, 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 money.
Okej, zaraz tutaj się zobaczy, co wypadnie. Jak widzicie, Luki się nie poddaje. Okej, mamy dwa pola, to jeszcze w miarę dużo. No i już jedno mamy tylko. <clears throat> Ja stworzymy może gierkę. No okej, losujemy. Ale ten Orszu wygrywa. To jest tam. Okej, pora trochę tutaj może się zapytujemy. A i tak nie rozgrywać to.
I'm looking like money, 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 money.
A tu do wygrali już. Okej, zaraz ten checkboty zaakceptuje ofertę i dojdzie. No tutaj wygraliśmy? Wygraliśmy. Gdzie ja to tak dobiję? Dojdziemy. Tutaj. A damy 200 na zielone. To nie ryzykuje, to nie pije szampana. No ja nie wypiję. Okej, doszło, doszło, ładnie. Ja pewnie kolejny win. Bo raczej on nie wygra. Aha. Tam. Okej, zaraz tutaj nas dobije, 60 sekund zostało, no i epic win, bo co tu więcej. A tu kto to dobije? Wyjaśnij ich.
I'm looking like money, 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 money.
Fajnie. Ja to postawię i widzimy się za chwilę. Okej, będzie losowanie tutaj. Już. Jakby to niektórzy powiedzieli, stare jary. Na jackpotach jeszcze gra. Okej. No może by się już tak przydało powoli wygrać, bo już powoli na minus wychodzi. No i jak to będzie? Stary, ale jary. Okej, to tym krótkim akcentem kończymy ten odcinek. Dziś do rozdania będzie, nie wiem. Jeśli dobijecie 10 łapek w górę, to taki elite build, well worn. No to zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem, łapki w górę. No i w komentarzu napiszcie swój trading. No ja się z wami żegnam. Siema!